Siema, jestem KACEQ, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś wam przedstawię szybką bardzo teorię, ponieważ nagrywam mega, mega na szybko. No, ten film będzie trwał kilkanaście sekund ogólnie. No i słuchajcie, w plikach gry pojawił się coś takiego jak nagranie przybysza. I również pojawiła się jego biała wersja i ludzie myśleli, że to będzie do dogrywki. Jednak to nie jest dogrywki, więc prawdopodobnie pojawią się wyzwania, gdzie będziemy musieli znaleźć jakieś nagrania przybysza. I co to mogą być te nagrania przybysza? Mi się wydaje, że to będą takie nagrania, gdzie po prostu będziemy mogli się zapoznać z historią przybysza od czwartego sezonu, gdzie tam zniknął, do teraz, czyli właśnie do 10. sezonu. Nie wiem, czy to będzie jakby będziemy słyszeć głos przybysza samego, czyli wiecie, taki głos jak słyszeliśmy wtedy w evencie z rakietą, czy na przykład powiedzmy, nie wiem, jakieś nagrania, które można sobie otworzyć w lobby czy coś. Nie wiem, jak to będzie działało, bo tego jeszcze nie mam wyjaśnionego, no ale faktycznie wiemy, że coś takiego się pojawi, będziemy mogli za to odblokować biały styl do tego, wiecie, nowego przybysza za wyzwania karnetu bojowego oraz do jego plecaka. Okej, to na tyle. Ja już wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.